Siema, ziomeczki. W dzisiejszym odcinku gram Soplisa dwa jeden jeden pięć, który jest na Discordzie i jest obok mnie.
Siemano.
Siemano.
No i robimy siebie debili w internecie. Kopiemy drewno i mamy najtańszy serwer z Aternosa, który jest za darmo. No, no tak. No i będziemy dosłownie nic nie robić.
Gramy w Minecrafta.
Gramy w Minecrafta.
No.
Kto szybciej przejdzie grę,
Kto szybciej przejdzie grę,
No i kopię drewno
wygrywa
wygrywa
sobie. No. <laughs> Kurwa. Ale...
Albo wycieczkę, ten kto przegra, będzie do Bydgoszczy.
Albo wycieczkę, a ten kto przegra, będzie do Bydgoszczy.
Nie, nie,
Tak, tak,
Tak, tak.
nie.
Tak mówiliśmy przecież.
Tak mówisz.
A co jak przegram, pojadę do Bydgoszczy, ale tam śmierdzi.
Nie bij
Nie bij mnie, bo ja nie jestem
ja
Ja
kundel z cztery konta.
Nie wiem, chodzimy sobie po świecie, nie budujemy domu, przecież to jest dla cringe'owców.
To jest dla...
Ej!
Ej!
Ty pierdalaj, moje drewno, to szmat. Dobra.
Ej, bo ci YouTube wyrzuci film.
Chuju to mam. Patrz, ja ci pokażę coś, czekaj.
No mogę...
No, no. Patrz, pyk, pyk, no. Ty tak nie umiesz.
Ja już mam
Ja już mam kilofek, chłopcu.
No co?
To jest rywalizacja
Rywalizacja pełną parą,
No, dzięki.
Ale jednak, gramy razem.
Ale jednak gramy raz
No.
Do końca świata.
do końca świata.
<laughs> No.
Lecimy.
Lecimy.
Czekaj, patrz to. O tak.
Lecimy?
O, kurde, fajne.
Bum, mam,
Bum, mam.
No lepiej tylko drewno, imo.
Zwalamy Drewniany.
Drewniany. Y, blok.
E, Blok?
Ale nie, Kurczę.
Ale nie.
Czemu?
Jesteś młody, rozumiem.
Młody, rozumiem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Niech ci będzie. Ja zrobię patyki dla ciebie.
Daj mi patyk.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj młodzieńcze.
Ajaj.
Dziękuję.
Dziękuję.
Nie ma sprawy. Masz jeszcze crafting table. <laughs> Masz drugi crafting table.
Dziękuję.
Dziękuję.
O, dobra.
O, dobra, lubię jak są dwa, bo wtedy lepiej się kraftuje.
Dobrze. No jest fa.
U,
Kurde, dzbanie. Oddałem mu crafting. A nie, to jest, ten na górze jest mój.
nie.
Dobra. Idziemy sobie chodzić znowu. Daj mi.
To jest odcinek, w którym mamy lagi, bo Aternos się.
Tak samo jak ty. Haha, ale pierdoliłem.
Ale tylko... No dobra, nie będę mówił komu.
Komu? No komu?
No, nie można.
Komu?
Porobię ci nóżki do spania.
Daj mi old something.
Ej!
Ej, nożyczka!
I don't care, I don't care. I don't care. Wpierdalam się do siebie.
Dobra.
Dobra.
Ej,
Ej, zginę! Zginę! Nie mogę żyć.
No widzisz. Krowa! Mandzio!
Mandzio, kiedy odcinek nagrywamy, kiedy...
Minecraft Mandzio, super przygody.
Nie wiem czy...
No,
Nie,
Nie, rasistko!
kłamco, kłamco jebany, kłamco. Ale jestem dziewczyna, nie możesz mnie napierdalać.
Nie.
Nie.
Nie wpychaj mnie.
Tykaj mnie.
Czy jeszcze żyjesz, jebany kłamco?
Ja jestem Fortnite King.
<laughs> Zginąłeś. Dobra, idę zbierać kwiatki.
Ja też mam
Też mam lagi, ale...
Ja mam twojego dirta, mam twojego dirta.
Kopsnij drina.
Glina.
Spoko. Kurwa. Mam twoje rzeczy. Stój.
Daj mi...
Daj mi kilo, daj mi.
Czekaj, czekaj, patrz to, kurwa. A, ja, ja, ja. Widzisz to? No i rozwalasz mi w ogóle całe dzieło.
Bo ja się Fortnite.
Bo ja się-
<laughs> Ja ci pokażę, jak się będziesz Fortnite, patrz, a?
To będzie...
To będzie.
Dlaczego ja ten crafting postawiłem? Dobra,
Może oddać mi kilo.
Może oddać
to tam jest, gdzie jest ten, gdzie jest ten kill? A, ja mam w ekwipunku.
Nie, nie chcę kwiatka.
Czekaj, czekaj.
Dziękuję.
Ale dziękuję.
Nara, frajerze.
Co? Daj mi, daj mi go.
Co? Daj mi, daj mi to.
Co mam ci dać?
Kilo mój.
Kilo mój.
Nie mam.
No to giniesz.
No to nie.
No czekaj, czekaj, no czekaj, dam ci zaraz. No czy stój!
Dam ci wszystko.
No czekaj,
Ej, ej,
Ej, ej, ej, ej.
czekaj, daj moje kwiatki.
Oddam ci.
Oddam ci.
Zostań w dziurze, ja ci oddam wszystko.
Zostań w dziurze, ja ci oddam.
No spoko. Daj mi jeszcze kilo.
No przecież to mój.
To mój.
W cipie to mam.
Dobra.
Dobra.
Masz to.
Masz to.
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 Masz kilo.
I masz kilo.
Dzięki. Musimy
Musimy iść teraz.
Dobra, jaki na tym odcinku?
Dobra, jaki mamy cel na tym odcinku?
Robimy farmę. Robimy...
Ale czego?
Ale czego?
No borowek. Patrz. Robisz tak. Patrz, tak. Nie, to nie tak. Tak. Tak, co Patrz. Idealnie. No cześć, to jeszcze... Kurde.
Młody.
Ja pierdzielę. <laughs> Gdzie jest ten kwiatek? Gdzie jest ten kwiatek?
Eee, ja mam.
Dawaj mi te dwa kwiatki.
Kolesiu.
No, sadzonki, dobra, niech będą, niech będzie, niech będzie sadzonka.
No A, to jest Koperwański, nie mamy tyle.
To nie jest
O kurcze! Wódka!
Może pizza.
Może pizzę tam stoi w kuchni, nie wiem.
Kurde, bele, mole.
Mi się
Niestety, no.
Wypada chłop.
No nie! No co tu się dzieje? Dobra, mam jeszcze jedną. Jesteś głodny?
Tak,
Tak, to jest.
Trzymaj, jest, jest. Kurde, plepsie. Jebany.
Dzięki za jedną.
Za jedną, kurwa.
No! No.
Pies.
Tu pies.
Nasz Paweł.
Nasz Paweł.
Czekaj, masz coś do przypalenia?
Możemy zrobić
Możemy zrobić węgiel drzewny.
Dobra, rób.
Pana.
Czekaj, musimy jeszcze zakryć dach, bo mamy noc już. No. No i to jest nasze światło.
To jest nasze światło.
To jest
Kurczę. No i co? No mamy domek. No.
Ja robię tutaj.
Ja robię tutaj mój, mój pokój mam.
pokój
Harchoal, no. A co z tym zrobimy? Z węglem drzewnym?
Eee, palimy coś.
Eee, Palimy coś.
No spoko. Nie.
Albo zrobimy ognisko.
Zrobimy Nie bij, Cię zjem.
Nie bij, proszę mnie.
Co jest? Patrz, to już urosło.
A, masz
A,
No ty debilu.
Nie, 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 nie.
Śmieć, Przejebane. Masz przejebane. Oddawaj kwiatka.
Ale już to Leży.
Ale już ci daję. Leży, leży, leży.
<laughs>
Daję.
Już daję, już daję.
Dawaj ten kwiatek.
Masz.